Hejka i witajcie na moim kanale tOrcik M S P w odcinku bardzo przynudzającym, ale potrzebnym, czyli jak każdy już chyba się domyśla, organizacyjnym. Tak, gdyż to jest mój pierwszy odcinek na kanale, to takie coś mi się po prostu przyda. Wiem, takie bez, bez potrzeby gówno, ale okej, muszę się zmieści, zmieścić w pięciu minutach, ponieważ mam pewne ograniczenia co do tego filmiku. Um, mus-, I muszę już zaczynać, dobra, gadam. Ej, co mi się zacięło? Nie chce mi kryształa wziąć. E, głupia. Dobra. Um, oddam kryształy przy okazji. Także tak. E, co będę na tym kanale nagrywać? E, po nazwie mojej i po, e, i po tym, co teraz widzicie na ekranie, można się domyślić gry przeglądarkowe typu B S P, M S P. Um, o, ile kryształów. Tak. Um, bardzo można się tak łatwo domyślić. <coughs> Mam kaszel, jestem chora, przepraszam za mój głupi głos. Głos. Jezus. Ej, ej. Um, będą, oprócz przeglądarkowych gier, mogą być tu gry The Sims cztery, no coś tego typu, na płytkę, nie? Może coś tam z Xboxa się znajdzie. Um, co ile będą odcinki? <laughs> Kaszel, tak, zgadza się. Co ile będą odcinki? No ja tak myślę, że co tydzień, ale facetka ostatnio zadaje bardzo dużo sprawdzianów i kartkówek. Przez to nauka mi przerasta, mogę się nie wyrabiać z odcinkami i takie, takie rzeczy. Więc no, więc jeśli będzie jakaś słaba aktywność, albo w ogóle nawet jej nie będzie, braknie jej nawet na miesiąc, to odpowiedź brzmi nauka. Tak. W ogóle mnie nie było na Blockstar Planet trzy miesiące. Zrobiłam sobie taką bardzo dużą przerwę. <coughs> Tak, kaszel. Męczący kaszel. Co jeszcze mogę dodać? Czy będą jakieś konkursy? Zależy, ale to wszyściutko okaże się z czasem. To jest taki dosłownie wstępny odcinek, ale nawet i większość rzeczy może się pozmieniać. Więc no.
W ogóle to mi jakoś to strasznie zacina. I jeszcze pytanko, czy będzie, czy będę e, cały czas nagrywać z Blockstar Planet na telefonie? <coughs> Tak, męczący kaszel. Odpowiedź brzmi nie, gdyż na komputerze mi się lepiej gra. Na telefonie nie ogarniam mechanizmu. Ta. Dobra, ja się muszę sprężyć, bo mi za zaczęło zacinać strasznie. A wcześniej tak nie zacinało. Zresztą gram już bardzo... <coughs> Mm, Kaszel. Gram już bardzo długo, więc no, nie dziwię się nawet. Dobra, ja tak na szybciocha kończę. Psy są super. Pozdrawiam, Majka jest super. <coughs> Melania, nie baw się tam. Co się dzieje? Aha, wzrastaje poziom. Dobra, to trzymajcie się. Cześć, bo ja muszę kończyć.